Hej, cześć, witam, ja Oes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku zamierzam wam zaprezentować ten otóż magazyn serii LEGO City, w którym mamy jakże piękną kosiareczkę. Dobrze mówię? Tak, kosiareczka. I jest to trzeci numer na 2023 i cena to 20 zł. Tak, wiem, że ogólnie na kanale w ostatnim czasie się pojawia, no, bardziej częściej gazetki, aniżeli jakieś porządne zestawy, ale spokojnie, w swoim czasie się pojawi recenzja jakiegoś zestawu. Mam już parę na oku, więc no, pojawią się jeszcze w tym roku. Dobra. Okay. To wyrzucamy. I tak, dostajemy kartę z Harrym Potterem. Wow, nawet nie wiedziałem, że Harry Potter ma karty, albo w sumie ma. Ej, no w sumie ma jednak, no, <laughs> ma jednak. To do tego przejdziemy później i ten. No i magazyn, w sumie nie ma tutaj za dużo co opowiadać, no poza tym, że mamy tutaj reklamy. Dobra, może lepiej od razu przejdziemy do może jakichś ciekawszych rzeczy, o, typu plakacik jaki mamy. Dobra, jakiś z budowlańcami i naszą kosiareczką. Bardzo ładnie wyeksponowany. Dobra, oczywiście fanarty. O, to był akurat. To był akurat ten dodatek do magazynu. I w następnym numerze co otrzymamy? Niesamowite zabawki, czyli ten od 4 kwietnia, czyli już niedługo, bo zobaczcie, jak ten czas szybko leci. I dostajemy ten panią złodziej wraz z tym gościem z LEGO City Adventures, no. Ten bankomat mi się szczerze nie podoba, bo jest wyglądem taki trochę niedorobiony, ale to tam inna rzecz. No i reklama magazynu serii LEGO Ninjago, którego niestety nie ujrzycie na kanale. Dobra, to co? Przechodzi... O, czekaj. Uuu, w końcu Blue Ocean pokazało, że da się zrobić papierowe otwieraczki w... Czy papierowe te... Kurde, papierowe co? Papierowe polibagi z tym fajnym otwieraczem, dobra. Okej, będzie budowanie. I tak się oto prezentuje nasza kosiareczka wraz z sprytnym ogrodnik detektyw. <laughs> Nie wiem, skąd się wzięła ta nazwa, może to się wzięło z tego, z LEGO City Adventures, ale raczej wątpię, bo to jest taki typowy szary cywil w Jakże zwykły cywil w pospolitym mieście. I tak, ma te fajne otoż włoski, ma co ciekawe dwa wyrazy twarzy. Jej. No i ma też tą update'owaną koszulę, która była kiedyś w Lego, tylko bardziej uboższa. No i zwykłe szare spodnie. Kosiareczka natomiast, no trochę spodziewałem się czegoś innego, a mianowicie myślałem, że to będzie takie ściśle złączone, a tak to lata, ale na szczęście nie musimy, na szczęście jedno się nie podnosi tak za wysoko, więc no. No trochę to jest bida, jeżeli chodzi o siedzenie. Ale na plus podobają mi się te limonkowe kolory, plus fajne moje kółka. Ogólnie dodam, że kiedyś w Lego City to w dodatku magazynach pojawiła się kosiarka nieco szczerze lepsza, taka czerwona. Tak, jedno koło było duże, drugie mniejsze i miało z tyłu te fajne takie rzeczy do koszenia, gdzie jak się poruszało, to się też kosiło. No, niestety ten nasz nowa kosiarka, no jakoś, no szczerze, jakoś wielce mnie nie porywa, trochę biedna, jeżeli chodzi o te klocki TP. No takie 5-6 na 10 bym powiedział. Gdyby to było nieco większe, to by się mogło to nawet nadawać na polibag. Tak, szczerze tak mówię. Z chęcią bym to jako polibag kupił, tylko by było nieco lepiej dopracowane. No, ale ogólnie sam dodatek oceniam właśnie na tyle, 5-6 na 10. I cóż, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał i widzimy się w kolejnych. Elo, cześć, siemanko.